Po pierwszych kwadransach czwartkowego handlu wśród spółek z drugiej linii warszawskiego parkietu ciekawie oprócz CCC prezentują się akcje spółki Ten Square Games. Na wykresie godzinowym można doszukać się mocnej kontry popytu popartej obrotami. Doszło do naruszenia lokalnego oporu, czy też wybicia się z tej konsolidacji i na wykresie dziennym można doszukać się udanej obrony średniej 200 sesyjnej. Na wykresie uwzględniającym ceny z akcji okazuje się, że średnia 200-sesyjna w przeszłości sprawdzała się całkiem nieźle, jeśli chodzi o ruchomą granicę rozdzielającą rynek byka od niedźwiedzia jako wsparcie, opór, czy też wyznaczająca te momenty na wykresie, gdzie pojawiają się sygnały kupna czy sprzedaży. Dlatego też w takim ujęciu średnia ta versus cena akcji generuje pozytywny sygnał. Na wykresie nieuwzględniającym praw z akcji można zauważyć, że na tygodniach kluczowy poziom oporu znajduje się na wysokości 91,50 zł. Gdyby tydzień udało się zamknąć powyżej tego poziomu, tak naprawdę byki otrzymałyby zielone światło do wyprowadzenia wzrostowej kontry 91,50. Czy można bardziej troszkę podwyższyć ten poziom, te wymagania na 92 zł. Dlatego też to, co robi tutaj Ten Square Games, daje do myślenia, czy byki nie zbierają się do ruchu na północ, tym bardziej, że można tutaj wyznaczyć, wyrysować coś na wzór odwróconej głowy z ramionami na wykresie tygodniowym, liniowym. Jest to może trochę nieco naciągane podejście, czy też nie do końca praktykowane, ale od strony akademickiej jest to argument na korzyść byków. Pytanie, gdzie szukać poziomów obrony dla takiego układu. Należałoby spojrzeć na wykres dzienny i w takim układzie przy zachowaniu średniej 200 sesyjnej wygląda na to, że dopóki dzienna cena zamknięcia wypada nie niżej niż podstawa bieżącego impulsu, który dzisiaj widać, czyli 88,60, dopóty sytuacja techniczna przemawia na korzyść byków. Jeżeli chodzi o potencjał wzrostu, no to Ten Square Games ma dokąd wracać.